Poczułem znowu takie jakby przyspieszone bicie serca, taką radość.
Znowu miałam ten fartuch na sobie, który jest takim magicznym fartuchem, dlatego że on przywraca te wszystkie wspomnienia, w nim się od razu przyjemniej czuje i gotuje.
Kucharze, witajcie w najwspanialszej kuchni na świecie i w najwspanialszym dniu, bo to jest finał, wielki finał programu MasterChef Junior. Kucharze, ten dzień jest wyjątkowy. Również dla nas, bo bardzo się cieszymy, że tutaj wszyscy jesteście w studiu. No i skoro tak się wszyscy cieszymy, to może wypadałoby jakąś tą chwilę uczcić. A co jest fajniejsze, co jest lepsze od wspólnego gotowania? Co wy na to?
Chciałem pogotować i moje marzenie się spełniło. <laughs>
Jest za mało stanowisk, żebyście mogli gotować wszyscy naraz. Dlatego podzielimy was na dwie drużyny. Pierwsza szóstka jest razem, czyli od Oliwii do Wiktorii. I teraz od Mateusza do Bruna jest kolejna drużyna. I teraz...
A Patryk?
A Patryk?
No właśnie, co z Patrykiem?
No.
W której chcesz być drużynie? Bardzo was teraz proszę, kucharze, żebyście wybrali kapitanów.
Oliwka, Oliwka.
Dobra.
Oliwka. Ciu, ciu. Patryk, Patryk.
Patryk, Patryk, bo on się zna.
A nie na czym się zna? Wszyscy się znam na gotowaniu.
No w ogóle na gotowaniu.
Patryk.
Patryk dlatego, że przynosi szczęście, bo w której drużynie jest, to ta drużyna zawsze wygrywa.